Witam, runiczne miejsce mocy MiMeRuna, witam na podpowiedzi anielskiej. E, kochani, no cóż, <laughs> Hagal nam dzisiaj wyszła, a więc sporo będzie się działo e, tutaj. E, zmiany w naszym życiu i to takie nieuchronne. E, no i może w danym momencie też nie wydawać się, że e, przyjemne, no ale E, jakieś nieoczekiwane wydarzenia, które przeszkodzą nam w realizacji planów i to niestety, ale losowe, a może i stety, bo w dłuższej perspektywie one będą przyjemne i popatrzymy sobie, kochani, ważne, żeby tej energii nie blokować, a utrzymać równowagę i być cierpliwym, to przede wszystkim. A my patrzymy sobie, kochani, jaka podpowiedź od aniołów na dziś, na tego trzydziestego października. Patrzymy. Oj. Pierwsza grupa, druga. Chciałam od razu odwracać. Wybierzcie sobie, kochani, jedyneczkę albo dwójeczkę i patrzymy. Jedyneczka, pokojowe rozwiązanie. A więc tutaj e, sytuacja. Wyzwanie, które przed Tobą ostatnimi czasy stawały, nareszcie dobiegają końca. Czyli rzeczywiście coś tutaj dobiega końca. Konflikt zniknie i w krótkim czasie zostanie zastąpiony harmonią. Więc zburzy się tutaj tylko to, co, co zbędne i dojdzie y, sytuacja do pokojowego rozwiązania. Wszyscy będą podzielali poczucie spokoju, nawet jeśli część z tych osób nie do końca się z tym zgadza. Wszelkie konflikty zostaną rozstrzygnięte na Twoją korzyść. Może to oznaczać sprzeczkę z pracodawcą, zmagania prawne, arbitrażowe załatwienie spraw, konflikty z rodziną, z przyjaciółmi. Energie tutaj mówią o tym, żebyś był, była skłonna do przebaczania i wykazywania zrozumienia w stosunku do tych, którzy byli w błędzie i się mylili. Pozwól, aby zapanował spokój, jednocześnie będąc łaskawym i pozwalającym, pozwalając innym zachować godność. A więc tutaj przychodzi pokojowe rozwiązanie jakiejś trudnej sytuacji w Twoim życiu i to jest ta zmiana, która dzisiaj y, przychodzi, więc bardzo pozytywnie się dla grupy numer jeden y, pokazała, a grupa numer dwa romans i to też może spaść na Ciebie jak grom y, z jasnego nieba. Możesz poznać osobę i będziesz mocno zaskoczony, zaskoczona.
Bo możesz poznać kogoś właśnie tu do romansu. Bardzo ważny związek pojawi się lub dopiero co zamanifestował się w Twoim życiu. To romantyczna relacja, na którą czekałeś. Jak wszystkie związki partnerskie, tak i ten może mieć swoje wzloty i upadki, ale nie pozwól, by Cię to powstrzymywało lub pozbawiało pewności siebie. Zaufaj, że miłość wchodzi do Twojego życia po to, by w nim pozostać. Przepraszam. Jeśli Twoje pytanie dotyczyło związku, w którym się aktualnie znajdujesz, możesz spodziewać się, że jego strony będą ze sobą jeszcze bliżej, więc tutaj jest poprawa, co może się, może Cię zaskoczyć, bo nie rokowałeś. Hmm. Przyszłe utarczki odejdą w niepamięć. Zaufanie zaprocentuje wejściem relacji na wyższy poziom. Każdy związek ma bowiem swoje wzgórza i doliny. Niniejsza karta wskazuje, że związek ma tendencję wzrostową i wejdzie na nowy poziom poświę- poświęcenia i intymności. Karta to może oznaczać również zaręczyny, małżeństwo lub formę silniejszego zobowiązania się wobec siebie dwóch osób. No tutaj bardzo tutaj relacyjnie nam się pokazało, kochani. Taki przekaz od aniołów na dzisiejszą środę. Wszystkiego co najlepsze, kochani. MiMeRuna.